No, witajcie. Nagrywam drugą część filmiku z przylotu gołąbków. No, naleciał następny. Mam w tej chwili odbitych 27 sztuk. A ten sobie siedzi na wolierze. Nie chce wejść. Przypominam, gołąbki lecą ze 126 km. Jest w tej chwili godzina 10:14. Zostały wypuszczone o 8:30. Jest 24 sierpnia 2025 rok, niedziela. To jest druga część filmiku, bo tamten mi się wyłączył po prostu. Nacisnąłem nie ten guzik co trzeba i będzie w dwóch częściach. Będzie w dwóch częściach filmik. No widzicie jak wchodzą. Widzicie jak wchodzą siermięgi. 27 już jest odbitych i z tymi na dachu by było 29, czyli połowa pękła. Połowa pękła. Z tym, że mówię, nie wiadomo czy się wszystkie odbiły na antenie, bo na początku to wchodziły dużymi stadami. Mogło coś tam ominąć. Dane 52 gołąbki. No. Dobra, pauza, zaraz ich zawołam. Dyma niesamowicie. 31 gołąbków odbite. Przed chwilą przyleciały. Ten się ociąga z wejściem. Czyli połowa już dobrze pękła. Z tym, że mówię, mogło się więcej odbić, bo na początku nalatywały. Nawet teraz wpadło chyba z 4 czy 5. No, wejdziesz? Weszedł. Na antenie stoi. No tak to jest z tymi młodymi. Wiatr dyma. Mamy godzinę 20 po 10. Przypominam, pierwszy lot konkursowy 126 km. Wypuszczone 8:30. Pierwsze gołąbki były jakoś przed 10. Muszę to sprawdzić zaraz. Kiedy miałem pierwszego gołąbka. Ale sporo przed 10. No włajże, włajże. A więc mamy 32 gołąbki.
Mamy 32 gołąbki. Pierwszy gołąbek odbity 9:47. No i co? Wychodziłoby, że 20 gołąbków jeszcze nie ma. Z tym, że mówię, nic pewnego to nie jest, bo mogły się nie wszystkie odbić. Odbitych mam 32 sztuki. No i czekamy dalej. Zaraz będę chyba kończył filmik. No bo co tu nagrywać? No przylot widzieliście. Niespodziewany nalot. Gołąbki się już teraz to niektóre relaksują. Nie był to długi lot. No ale dla młodych pierwsze szlify. Jedzą sobie karmę. Woda, słońce wali z tyłu i się źle nagrywa, powiem wam. Chujowato się nagrywa, jak tak słońce z tyłu świeci. No. Także gołąbki sobie odpoczywają. Czy się wszystkie odbiły? Nie wiem, 32 są odbite w zegarze. Szymelek jeden wrócił, nie widzę drugiego, takiego bielszego, nie ma go. Jeszcze go nie ma. No, coś słyszę, że coś nadleciało. Idę stąd, nie płoszę ich. Tak, jakiś przemknął, spłoszyłem go. O, jest. Nadleciał i siadł na drzewo, bo tam byłem przy gołębniku i bał się wejść. No dobra, ale to już konkursu to już raczej chyba nie ma. Bo jest 25 po 10. No. No, właśnie. No, próbuj, próbuj. 33. No. Wchodzisz. Pójdź, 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 pójdź. Tak też wołają gołębie. Tam z Bielska. Czyżby to był po kachlerze?
Właśnie. Weszedł. Jakiś przeleciał. Ale jest. Powiem wam, przyleciał od wschodu, przewiało go. Czyli teraz przylatują gołąbki przewiane. No wszystko możliwe, który się zapędził. Krąży, który się zapędził, no to poleciał za daleko, bo wiatr jest, mają po prostu z wiatrem. Szaleńczy lot z wiatrem i on się gdzieś zapędził, biedny, ale wrócił i krąży, dalej niezmęczony. Poleciał na zachód, ale to jest mój gołąb. To jest mój gołąb. Wrócił. Wrócił jak strzała z wiatrem. Jest, ale jeszcze, jeszcze mu mało lotu. Chyba niezmęczone te gołębie, bo leciały z wiatrem. No ale ten dymał później pod wiatr, bo przeleciał. Widziałem wyraźnie, że wracał od wschodu. Znowu przemknął. Czyli teraz mogą przylatywać już przeleciane gołąbki, które jednak się społapały i nie polecą na Ukrainę. Zlądował. Ale niedobrze, na wolierę. Od razu na wlot. Od razu na wlot. Wiatr dyma niemiłosiernie. Jest godzina 10:29. Gołąbki zostały wypuszczone 8:30. Dystans 126 km. Pierwszy lot konkursowy. Jesteśmy w trakcie właśnie tego lotu. Już raczej konkursów nie ma, bo co miało przygonić, to przygnało. No, siadł se na wolierze i ma wszystko w dupie. Grunt, że jest w chałupie. On jest nieświadomy, że bierze udział w rywalizacji. No ale jak mówię, teraz już chyba czas wejścia do gołębniku nie jest ważny, bo już chyba konkursy raczej na pewno się skończyły.
Te pierwsze być może coś chapnąłem, zobaczymy. No widzicie. Nie spieszy mu się, to jest młodzież. To jest młodzież. Dobra, pauza chwilowa. Przypominam, to jest druga część filmu, bo tamten mi się wyłączył i będą dwa odcinki. Będą po prostu dwa odcinki. I mamy następnego szybowca. Też przewiany. Szybuje nad domem. Tak, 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 teraz leci. W blasku słońca. Przewiane gołąbki teraz nadlatują. Tamten z woliery weszedł i jest gołąbek niebieski. No wchodź, nie ociągaj się. Ucz się dyscypliny. Chodź, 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 chodź. Pauza, muszę poszeleścić trochę karą. Wciąż się waguje, czy wejść, czy nie. 35 by był gołąbek, bo 34 mam odbitych. No i widzę jasny, o tym, którym mówiłem, że jeszcze nie przyleciał. Jasny szymelek krąży. No a ten jeszcze siedzi na tej wolierze, gamoń. Jasny szymelek. Tak, teraz. No. Jest po tej, to jest właśnie po Klementynie. Chyba wnuczek czy tamten szymel już jest. A ten jasny szymel, o którym mówiłem, że go jeszcze nie ma, właśnie przyleciał w tej chwili. Wpadł. No, widzisz, gamoniu? Widzisz, gamoniu, tak się wchodzi od razu. A ty, gamoniu, na co jeszcze czekasz? No na co czekasz, gamoniu? No, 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 no. Dajesz. No.
No jeszcze, jeszcze, opór. Opór, strach. Strach, strach. A cię ten wiatr wystraszył. Czy ty się odbiłeś chociaż? Czy ty się chociaż odbijesz? Dobra, idę gamonia tam wpędzić, bo przecież to się w mięga nie wejdzie. Dobra, weszedł. Weszedł, ale jeszcze następne. Jest nalot następnych. A więc wciąż się zlatują. Wciąż się gołąbki zlatują, no bo jest odbitych 36. 36 w zegarze z 52. Widzę, dwa latają. Dalej szaleńczy wiatr. Dzisiaj mówię, wieczna niedziela. Dużo ich przegoniło pewnie. I teraz wracając od wschodu. No nie ma tych dwóch bohaterów. Krążyły tu. I gdzieś się oddaliły. O, są, są. Pytanie, czy obydwa są moje. Czy tylko jeden. Tam się pojawiły. I se krążą. O, tam poleciały, tam. Jeszcze im mało lotu. To jest młodzież. To jest młodzież. Słońce teraz świeci. I są gołąbki, są gołąbki, ale nie chce się im lądować najwyraźniej. No zobaczymy. Pasowałoby. O, tam jaszcząb, a tam jaszcząb przeleciał. Proszę, tam jest jaszcząb. No gołąbki. Pasowałoby nagrać nalot gołąbków. Ach, im nie, no nie spieszno im, nie spieszno im. Mamy godzinę za 19:11. Jeden zlądował, tak. A drugi jeszcze lata.
No i teraz znowu będzie problem z wejściem. Jest i drugi. Dawaj, ciemny jest. Jest ciemny, kurwa. Czyli potomek mojego ciemnego z białymi lotami. Odbił się. Słyszałem bi, bi, bi. Mam dość cichy ten sygnał. No, a ty ciemny siermięgo. Dalej spłoszony. Dobra, idę im pomóż trochę. 38 gołąbków z 52 odbite. Pożywiają się co niektóre. Niektóre zażywają kąpieli słonecznych. No, także czekamy na resztę. Tam jest ten biały szymelek, który przyszedł niedawno. Mówię, 38 jest odbite, ale nie jest powiedziane, że jest tyle odbite, bo mogło więcej przyjść, a odbiło się 38. No ale według zegara mamy 38 gołąbków z 52. Czekamy dalej. A tymczasem siedzę pod gruszą i nigdzie się stąd nie ruszą. Mamy 38 gołąbków na tą chwilę odbitych w zegarze. Jest chwilowa przerwa. Mamy godzinę za 9 jedenasta. Za 9 jedenasta godzina. No i co? Pomału chyba będziemy się żegnać. No. Z tego pierwszego lotu wam nagrałem taki filmik. Właściwie dwa filmiki, bo to będzie w dwóch częściach. Będą dwa filmiki podzielone na dwie części. No, bo mi się pierwszy filmik wyłączył niechcąco. No to będą dwa odcinki. Wcześniej szło takie stado na dużej szybkości. Wiatr ich pchał w ogon. Na sąsiedni oddział pewnie, ale nie wiadomo. Może mi z mojego oddziału gdzieś tam dalej szło stado. Teraz widzę, że niebo już jest czyste.
Co nie znaczy, że nie będzie jeszcze coś lecieć. A może UFO? Wciąż wieje wiatr. Mówię, konkursu już na pewno nie ma, także teraz niech te gołębki się tylko zlecą. Reszta jak najmniej strat, no bo na pierwszym locie konkursowym to pasowałoby jeszcze, żeby tam te gołąbki się zleciały wszystkie, ale pewnie tak nie będzie. Jak znam życie, coś tam pewnie się już przesieje. No i stopniowo po lotach też coś poginie. No bo tak to już jest. No więc co? A tymczasem siedzę pod gruszą i tak sobie myślę. Nigdzie się stąd nie ruszą, ale się chyba ruszę. Bo czas tam popatrzeć, jak się smażą, pieką moje udeczka. Bo przecież jest niedziela. A w niedzielę jakieś udko pieczone by wciągnął. Nie tylko rosół. Dzisiaj rosołu nie ma. A są pieczone udka z dinozaura. Także, mili moi, nadszedł czas zakończenia tego koncertu. 20 minut filmiku drugiej części to już jest sporo. Także zakończamy ten cudny, długi odcinek, jakże długi, podzielony na dwie części, z 24 sierpnia, niedzieli 2025 roku. Nic już nie nadlatuje. 38 gołąbków odbitych w zegarze. Z tym, że mogło przylecieć więcej, a nie wszystkie się odbiły. <clears throat> No bo nalot był duży na początku i gdzieś tam któryś mógł pominąć, co się zdarza. No ale dobra, nie będziemy wnikać. Powiedzmy, że jest 38, to jeszcze brakuje, bo dałem gołąbków 52, czyli wszystkie, które mam przeznaczone do lotu.
I tym miłym, przepięknym akcentem, patrząc jeszcze w niebo i wyczekując jakiegoś gołąbka, będziemy się żegnać. Ja podniosę dupę z krzesła jednak. Z mojego obserwatorium pod gruszą, z którego raczej nigdzie się nie ruszą, ale tym razem zrobię wyjątek dla tych z dinozaura udziątek. No bo tam się będą piekły i żeby z patelni nie uciekły. O, widzę tam daleko, daleko widzę gołębia, ale wysoko, wysoko leci na wschód. Dwa nawet, dwa nawet, wy tego nie widzicie. To są z lotów. Ale naprawdę na wysokości są. Na wschód darły. To on jest z mojego oddziału. Jakieś dwa waleczne gołąbki. Tak obserwując niebo, powiem wam, można zobaczyć coś ciekawego, a nawet UFO. Tak, tamte tylko się odbijały w promieniach słońca. Najpierw widziałem jednego, później drugi. Poszły na wschód, wysoko, bardzo wysoko. To chyba nawet nie było widać na kamerze. Ledwo ja dojrzałem okiem na żywca. Także, co tu dużo mówić, mili moi. Filmik jest już długi. Drugiej części. Pasa gołąbków się już przerwała. I na razie jest przerwa. Ruszam dupę i idę na chałupę, jak wam mówiłem. Wciąż jeszcze patrzę, czy nie nadlatuje jakiś ptaszek, bo jeszcze bym wam tak na koniec chciał nagrać nalot, ale to już chyba poszły wszystkie na Ukrainę. Zanim wrócę, to trochę zejdzie, bo będą miały pod wiater. No, także zakończam. Polska ciężka języka. Zakończam ten filmik.
I idę do domu. Godzina, no powiem wam, 11 dochodzi. 11 godzina tej niedzieli. I idę obserwować pieczone łódka. No nic, nic nie widać, tam tylko w oddali se leci samolot. To już nam nic nie przyleci. A więc żegnam wam z was, dzieci. A hej!